Hejka wszystkim, Vlogmas dzień siódmy. Dzisiaj mamy poniedziałek. Na weekend była e, siostra od e, Michaliny tutaj. Dzisiaj wraca, natomiast jeszcze przed wyjazdem e, chcę zaliczyć jeden sklep, w który ja też chciałam zaliczyć, więc stwierdziliśmy, że jakby nagram to dzisiaj i pojedziemy tam z vlogiem i z vlogmasem do tego miejsca. Chodzi mi tutaj o sklep Flora Point, bardzo taki popularny, jeśli chodzi o ozdoby do domu, ogrodu, balkonu. No i tam są przepiękne ozdoby świąteczne. Ja ten sklep kojarzę z Instagrama przede wszystkim, bo bardzo dużo osób właśnie jak jeździ, to wstawia. Także jedziemy do Flora Point, będzie dzisiaj bardzo świątecznie. Już od rana przywitało mnie kilku kurierów, także na spokojnie jak wrócę też Wam pokażę, co przyszło, bo naprawdę ostatnio codziennie mam wrażenie, otwieram po prostu tylko kurierowi z rana, taka zaspana, tylko otwieram te paczki, odkładam i potem tutaj robię Wam unboxing na Vlogmasie. Dzisiejszy look taki bardzo wygodny, szeroka, taka lekko oversize'owa bluza beżowa, spodnie z Bershki. Ostatnio bardzo, bardzo lubię te spodnie, serio. Na nogach Versace Chain. Dawno nie chodziłam w tych butach, a bardzo, bardzo je lubię. Mają taką fajną, wysoką podeszwę. Fajne w nich jest jeszcze to, że one tutaj z tyłu są takie pudrowo-różowe, są takie beżowo-pudrowo-różowe. Dzisiaj zdjęcia na Instamas nie muszę robić, bo już mam je gotowe. Dzisiejszym hasłem jest wasz pomysł, tak się nazywa hasło. Ja dzisiaj wstawiam zaległe fotki, których wam nie wstawiłam, a już powinnam dawno była to zrobić, bo też no, podobają mi się one bardzo, a pod inny żaden dzień nie będą pasować, więc dodałabym je najwcześniej po świętach, więc na wasz pomysł dzisiaj wlecą moje fotki, które robiłam ostatnio. Tak jak wam mówiłam, przyjechaliśmy dzisiaj zobaczyć bardzo świąteczny sklep. Widziałam go już tyle na Instagramie, że chciałam aż sama zobaczyć te wszystkie ozdoby, więc na pewno nagramy wam jakieś przebitki w środku, ale coś, co mi się podoba w ogóle, to ten taki, widzicie tutaj ten art, wszystko, wszystko. A mega ładnie przystrojone już na samym wejściu. No. I idziemy zobaczyć do Flora Point. Mam tutaj wcześniej wspomnianą siostrę. O, dwie siostry.
Dwie siostry.
Co chcecie powiedzieć do mojego vlogmasa? Oglądasz moje vlogmasy?
Tak, oczywiście oglądam każdy.
To bardzo mnie to cieszy. Ty oglądasz?
Zawsze. Kilka razy.
Sama, sa, sama je nagrywa.
Spędziłyśmy świąteczny dzień. Kawa świąteczna wypita.
Wracamy z Flora Pointu. Tak, o właśnie, jeszcze piłyśmy pierniczkową latte. Tak, dokładnie. I wracamy właśnie na drugą stronę Wisły.
By the way, mm, nie mam pojęcia, skąd jest ten siniak na mojej nodze i nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja zazwyczaj mam nogi w siniakach, a w ogóle nie pamiętam jakby tego, żebym o cokolwiek się uderzyła. Mam bardzo wrażliwe ciało, jeśli chodzi o zdobywanie siniaków. Tak jak pokazywałam Wam, byliśmy w Flora Point, nic nie kupiłam. Tak się nastawiałam, że kupię sobie jakieś ozdoby na choinkę, a w sumie skończyło się na tym, że te, które mi się podobały, to były wyprzedane, były tylko na dekoracjach, a z dekoracji nie można było ściągać tych rzeczy, więc ostatecznie, jeśli chodzi o update moich ozdób e, świątecznych, dalej mam tylko to, co kupiliśmy za pierwszego dnia. Muszę się wybrać do jakichś takich większych supermarketów i pokupować takie, wiecie, duże paczki bombek, bo zaraz będzie połowa grudnia, a moja choinka dalej nie będzie ubrana. E, jeszcze z takich update'ów, e, dzisiaj przyszła do mnie kolejna paczka i dostałam tutaj, już Wam pokazuję, już otworzyłam wcześniej, e, dostałam karty do gry, naklejki różnych tutaj wykonawców. Ja kolekcjonuję naklejki, nigdzie ich potem nie przyklejam, tylko mam takie pudełko z naklejkami, zawsze sobie mówiłam, że obkleję sobie laptopa, nigdy tego nie zrobiłam. E, to jest właśnie paczka z Warnera z kolaboracji z HypeTalkiem. A propos kart, to pokażę Wam, bo są to karty z różnymi artystami. O, moja ulubiona z Maciem Millerem. Jest to As, Serce, Sztosik. Także tak to się, moi drodzy, o, prezentuje.
Dobra, jeszcze otworzymy siódemkę. O, i znowu mamy Milky Way'a.
Miałam ochotę na coś takiego fajnego, dobrego i zamówiłam sobie gnocchi właśnie nadziewane truflami. Pachną obłędnie. Dajcie znać, czy też lubicie trufle, ale ja po prostu kocham wszystko, co ma trufle. Już to zresztą wspominałam w ostatnim vlogmasie, gdzie jadłyśmy zupę z oliwą truflową. Zamówiłam to z restauracji Kromki. Zamawiałam od nich kiedyś jedzonko i było bardzo dobre, ale dzisiaj zamówiłam sobie pierwszy raz właśnie od nich te gnocchi. Chwilowo w ogóle nagrywam telefonem, ale kartę mam wpiętą do laptopa, bo zrzucam materiały z ostatnich vlogmasów i montuję Wam ten filmik. Pierwszy kęs będę tutaj Wam recenzować. On jest w ogóle... Ojejku, te trufle są tak mocno wyczuwalne. Kocham właśnie, bo czasami są rzeczy takie oszukane, że niby są w sosie truflowym albo z truflami, a tych trufli prawie w ogóle nie czuć. A tutaj powiem Wam, mm, przepyszne. Do tego one są w sosie maślano-szałwiowym. W ogóle drugi raz zamawiałam z tej restauracji Kromki. Pierwszy raz zamawiałam jakieś pulpety z pire w sosie chrzanowym i to było tak pyszne, bo było tak mega dobrze doprawione. Wiem, że mają też w ofercie cepelina, więc na pewno zrobię to następnym razem i zamówię. Sprawdzimy, czy jest lepszy niż ten z ćmy. Dobra, słuchajcie, dzisiaj zdecydowanie dzień paczkowy.
Przed chwilą jeszcze dostałam trzy kolejne paczki, a to pierwsza z nich. Podlinkuję Wam tutaj Instagrama, bo jest to, moi drodzy, ceramika. Przepiękne kubeczki wykonywane właśnie ręcznie. Tutaj macie Instagrama. Tutaj, jak widzicie, ręcznie tworzona ceramika codziennego użytku. I tutaj zobaczcie, jakie piękne rzeczy. Uważam też w ogóle, że jest to mega fajny pomysł na prezent świąteczny, także pokażę Wam, jakie ja tutaj dokładnie sobie wybrałam i co sobie zamówiłam. No i moi drodzy, zobaczcie na te cudeńka. Mam tutaj kubki w różnych rozmiarach. Ten jest najmniejszy i macie do niego taką malutką, fajną podstaweczkę. Tutaj mam dwa większe, ten jest cały pudrowo-różowy, a ten ma jeszcze elementy złotego. Co jest w ogóle sztosem, to właśnie ten uchwyt. Nie jest to takie klasyczne ucho jak w takim standardowym kubku, tylko właśnie tak to się prezentuje. Wow, naprawdę rzeczy są przepięknie wykonane. Naprawdę z całego serca Wam polecam, jeśli chcecie kupić komuś coś wyjątkowego. Dobra, w międzyczasie jeszcze zamówiłam sobie jedzonko. Tym razem jest to sushi. Widzę, że dostałam jakieś cukierki gratis. Ja uwielbiam sushi, naprawdę. Jakbym miała wybrać, co mogłabym jeść do końca życia, to chyba byłoby to sushi. Pizzę też lubię, makarony też lubię, ale jednak sushi to sushi. <laughs> Serio, uwielbiam i bardzo lubię właśnie takie klasyczne z łososiem, z serkiem Philadelphia, ale lubię też właśnie takie z pieczonym łososiem. A fun fact, nie lubię ryb. Nie przypadam za rybami. Jedyna ryba, jaką lubię, to łosoś albo ogólnie ryba, tylko że musi być w sushi i ewentualnie ryba po grecku. To są jedyne rodzaje ryby. Karpia nigdy nie jem, na przykład na Wigilii i ogólnie nie przepadam za takimi, wiecie, w panierce rybami i tak dalej. Tyle o moich jakby preferencjach, jeśli chodzi o ryby. Let's check numer siedem. Uuu, siódemka jest dosyć spora. Jest to zdecydowanie też najcięższa rzecz z tego kalendarza. Oh my god, ja chyba wiem, co to jest i z tego cieszę się najbardziej na świecie. Szampon z kolekcji bananowej, mojej ukochanej. Wspominałam Wam kiedyś, że te jogurty właśnie, o których Wam cały czas mówię, to mój ulubiony to był bananowy, tylko że on był z edycji limitowanej i na szczęście produkty do włosów bananowe nie są limitowane. I zobaczcie, to jest po prostu najpiękniejszy zapach ever. Ojejku, nawet nie wiecie, jak się cieszę z tego produktu. Uważam to za najlepszy produkt tego kalendarza. Nieważne, co będzie dalej, ale wszystko, co bananowe, naprawdę kocham i jaram się tym na maksa. Ogólnie chciałam Wam tylko pokazać ilość paczek, e, które mam Wam pokazać, w sensie, które chciałabym Wam pokazać e, na Instagramie. I może tutaj kilka z nich też we vlogmasach. Ogólnie trochę się tego nazbierało, naprawdę mam wrażenie, że pół biura, jakby tu jest biuro, ale jednocześnie jest tutaj też moja druga szafa, bo tak jak Wam mówiłam, Jeszcze nie mam garderoby, więc tak to na razie wygląda. Ten pokój na razie nie spełnia swojej funkcji biura, tylko jest właśnie tutaj graciarnia wszystkich paczek i częściowo moja szafa. Też jakieś pojedyncze sample mamy tutaj kolekcji, takie, żebym miała na stanie dla moich znajomych na przykład. Tak to wygląda, jak będzie tutaj w końcu porządek i będzie już wszystko ładnie ten, to Wam pokażę całe przed i po, jak prezentuje się to biuro. Tutaj mam właśnie te paczki z Zary, o których Wam mówiłam. To pokażę Wam może w jutrzejszym vlogmasie, bo już dzisiaj naprawdę nie mam siły, jest jakoś dwudziesta trzecia i jestem tak zmęczona.
W ogóle teraz rozmawiałam z Marcelą, planowałyśmy zdjęcia do przodu na Instamasy, bo może się okazać, że w przyszłym tygodniu nie będzie mnie w Warszawie, więc muszę mieć już z tyłu głowy przygotowane to, że zdjęcia musimy zrobić wcześniej, bo nie wszystkie zdjęcia będę mogła zrobić poza Warszawą, więc tutaj myślenie na jakieś dwa tygodnie do przodu. Jeszcze patrzcie, jaka wielka dzisiaj do mnie paka przyszła.
Zobaczcie, taka wielka paczka z restauracji Sen. Taki prezent świąteczny, ale to może zrobię Wam unboxing jutro. Paczka sobie poczeka tutaj do jutra. I paczka numer trzy, którą może pokażę Wam od razu, bo jest tutaj, słuchajcie, kombucha. Nie wiem, czy kiedyś piliście. Tutaj mamy Ginger Lady i Rose Lady. Tak to wygląda i tutaj mamy właśnie z imbirem, a ta jest różana. Powiem Wam, że tej różanej jestem naprawdę mega, mega ciekawa. No i jak coś taką kombuchę możecie sobie zamówić na ich stronie internetowej. Tutaj Wam podaję info, jakbyście sobie chcieli przetestować.
A ja w ogóle powiem Wam, chyba już się tutaj z Wami pożegnam, bo jest godzina za dwadzieścia dwunasta. Ja jeszcze muszę zmontować tego vloga dzisiaj, zanim pójdę spać, bo rano muszę wstać i już jestem umówiona na zdjęcia. Dzięki wielkie za oglądanie. Um, widzimy się w kolejnym vlogmasie jutro. Bądź za kilka dni zobaczymy, jak to będzie, ale, ale na pewno widzimy się w kolejnym vlogmasie. Pa, pa!